Cześć! Nie sugerujcie się obecnością tego oto gościa, nie będę dzisiaj mówić o psach, tylko już naprawdę e, mój pies ma A D H D, już nie wiem, co mam z nią zrobić, żeby mi nie przeszkadzała, więc jeżeli ona chce sobie tutaj siedzieć, to niech siedzi i tak długo nie wytrzyma, albo pójdzie spać, albo zaraz zejdzie. A będę dzisiaj mówić o aparacie ortodontycznym, dlatego że jutro mija rok, od kiedy zakończyła się moja przygoda z aparatem. I tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby sobie zerknąć na filmik, który wtedy nagrałam, zobaczyć, jakie towarzyszyły mi wtedy emocje, posłuchać o tym i tak sobie to wszystko odświeżyć. I zaczęłam szukać tego filmu u siebie na kanale i okazało się, że go nie ma, bo go nie nagrałam, jak się okazało właśnie. Więc stwierdziłam, że jednak nagram ten film, bo ja wtedy chyba uznałam, że on nie jest mi potrzebny, to znaczy nie mi, że Wam nie jest potrzebny, dlatego że tych filmów na YouTube jest bardzo dużo o tej tematyce i że to nie ma sensu. Natomiast cały czas obserwuję, jakim powodzeniem cieszy się seria z pamiętnika aparatki na moim blogu. I widzę, że naprawdę bardzo dużo osób z tego korzysta, dzieli się swoimi obawami, doświadczeniami i stwierdziłam, że jako że nie wszyscy czytają blogi, to być może na kanale taki film tutaj też się przyda. Dlatego opowiem Wam, jakie były, jak to wyglądało u mnie, podsumuję to leczenie, podsumuję czas, koszty, efekty i tak dalej. Natomiast na pewno nie zdążę tutaj opowiedzieć o wszystkim, bo ten film chyba trwałby godzinę, więc jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zapisywania ich sobie i do zadania mi ich w komentarzu, a później ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba, to nagram jakąś drugą część z Q and A na temat aparatu. Najpierw jednak taki wstęp, coś co musi tutaj zostać powiedziane. Jest to rzecz oczywista, ale obawiam się, że być może nie dla każdego, a mianowicie mm, wszyscy muszą się liczyć z tym, wszyscy, którzy są zainteresowani tą tematyką, że to jest bardzo indywidualna sprawa. Każde leczenie ortodontyczne jest bardzo indywidualną kwestią i u każdego będzie wyglądało inaczej, więc ja tutaj opowiem, jak wyglądały moje doświadczenia, natomiast to absolutnie nie znaczy, że u Was będzie podobnie. Zacznijmy może od tego, jak wyglądała moja wada i dlaczego ja zdecydowałam się na założenie tego aparatu. Ona z takiego ortodontycznego punktu widzenia nie była duża, tak przynajmniej <laughs> mówiła moja ortodontka, że to nie jest poważna wada. Leczenie miało nie trwać więcej niż półtora roku i ogólnie wszystko miało być dosyć proste. To była wada górnego łuku, ja miałam górne krzywe zęby, dolne były ok i w lustrze to nawet nie wyglądało tak źle. Natomiast kiedy zobaczyłam, jak to wygląda na zdjęciach albo na filmach, to już w ogóle była tragedia i dopiero wtedy, kiedy ja to zobaczyłam, to nabawiłam się kompleksów. W związku z tym, że wada nie była duża, to założenia też były dosyć proste, założenia dotyczące mojego leczenia. To miało trwać około półtora roku. E, jedyne, co było skomplikowane w moim odczuciu, to to, że nie dało się założyć tylko jednego łuku, bo wydawało mi się, że skoro tylko górne zęby mam krzywe, no to tylko na górnych zębach muszę mieć aparat. Niestety rzeczywistość wygląda troszeczkę inaczej. Jest mało osób, które mogą mieć tylko jeden łuk, dlatego że ze zmianami w zgryzie, to znaczy ze zmianami w ustawianiu zębów, wiążą się zmiany w ustawieniu zgryzu i ten zgryz musi być do siebie dopasowany. Więc jeżeli majstrujemy przy jednym łuku, to ten drugi łuk również powinien być ustawiony tak, aby pasować do tego pierwszego. Dlatego zazwyczaj zakłada się górne łuki, tfu, dwa łuki, nawet jeżeli tylko jeden jest problematyczny. To oczywiście ma wpływ na to, jak dużo będzie kosztowało nasze leczenie i jak długo będzie trwało, więc to jest dosyć ważne. Natomiast druga sprawa to to, że ortodonci dzielą się na tych, którzy chcą usuwać jakieś zęby do leczenia i na tych, którzy starają się tego unikać. Ja wybrałam ortodontę, który raczej nie jest zwolennikiem tego chodzenia na łatwiznę i usuwania zęb-, zębów zawsze wtedy, kiedy jest problem z jakimś tam ściśnięciem. I moja ortodontka cały czas mówiła mi, że u mnie jest tak na granicy. Ona absolutnie nie jest zwolenniczką usuwania, ale czasami to jest konieczne. Ale u mnie nie była tak do końca przekonana i stwierdziła, zaproponowała mi takie rozwiązanie, że zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, na razie nie będziemy usuwać zdrowych zębów i zobaczymy, jak to później się potoczy. Także to była druga kwestia, która też dotyczyła mojego leczenia i później Wam powiem, jak to dalej z tymi zębami wyszło. Jeżeli chodzi o przebieg leczenia, to początek był tragiczny. Kiedy zobaczyłam siebie w tych y, nowych zębach, <laughs> w tym rusztowaniu, załamałam się, dlatego że to bardzo podkreśliło wadę i ogólnie to był olbrzymi dyskomfort i zastanawiałam się, jak to możliwe, żeby wytrzymać z tym te półtora roku, czy nawet więcej, bo spodziewałam się tego, że to leczenie może trwać dłużej. To było straszne, naprawdę. I oczywiście był silny ból, chociaż trochę sobie ułatwiłam sprawę, bo posłuchałam się jednej z czytelniczek i od razu obkleiłam wszystkie zamki woskiem, tak żeby sobie dodatkowo jeszcze nie przysporzyć tego problemu w postaci obtartych błon śluzowych i każdemu to polecam. E, także to, e, to było coś dobrego, co zrobiłam, natomiast i tak przez tydzień musiałam być na diecie płynnej, bo za bardzo się nie dało funkcjonować, nie dało się gryźć. Mm, także, ale to muszę to zaznaczyć, że ja jestem szczęściarą, byłam szczęściarą, dlatego że ja taki silny ból tej szczęki miałam tylko po dołożeniu, założeniu łuku i później po dołożeniu tego dolnego. Natomiast są osoby, które mają taki problem po każdym podkręcaniu aparatu. Bo być może nie wszyscy wiedzą, że kiedy ma się aparat na zębach, to co miesiąc chodzi się na wizytę kontrolną do ortodonty i on jeszcze ten łuk podkręca, tak aby tam zmieniać to ustawienie. I wiele osób cierpi co miesiąc po każdej z tych wizyt i wtedy te osoby muszą przechodzić na dietę płynną co miesiąc. U mnie na szczęście nie było takiej konieczności, ale też musicie się z tym liczyć, że u Was niestety może to tak wyglądać. Ja przez to, że dwa razy byłam na tej płynnej diecie, co trwało około tydzień, schudłam przez aparat około dwa kilogramy i później bardzo trudno było mi tę wagę nadrobić. Na szczęście, jeżeli chodzi o efekty, to one pojawiły się bardzo szybko. U mnie naprawdę wyjątkowo szybko. Ja już po półtora miesiąca widziałam olbrzymią różnicę i pokazywałam to też na blogu, więc Was również tam odsyłam. Ogólnie wszystkie wpisy z pamiętnika aparatki polecam wszystkim osobom zainteresowanym. Link oczywiście znajdziecie na dole.
I te efekty były tak bardzo takie pokrzepiające i dodawały mi sił, żeby dalej walczyć. Natomiast później doszedł taki moment, przyszedł moment, kiedy te zęby były już całkowicie proste, ale to nie była chyba nawet połowa leczenia, więc to było takie trochę, trochę um, dobijające z drugiej strony, że zęby są już proste, a tutaj jeszcze masa pracy przede mną. I ta praca to niestety wyciągi. Wyciągi to są takie maleńkie gumeczki, bardzo obcisłe, chociaż oczywiście są różne ich rozmiary, które zakłada się łącząc go, górny łuk z dolnym. Ja dolny dołożyłam po pół roku mniej więcej. Na początku założyłam tylko łuk na te krzywe zęby, a później dołożyliśmy ten drugi. I potem zaczyna się zabawa z tymi wyciągami, że one mają się jakoś tam łączyć, zmieniać to ustawienie tych szczęk względem siebie. Nie będę tutaj używać jakiegoś fachowego słownictwa, więc mam nadzieję, że ewentualne ortodontki oglądające to ortodonci mi wybaczą. Tak więc zabawa z wyciągami nie była zbyt przyjemna, bo to było tak, że na początku nosiłam po jednym, później po dwa, na końcu już po trzy i to było tak ściskające tą szczękę, że nie dało się funkcjonować, a to trzeba było nosić też w dzień. Więc ani nie mogłam rozmawiać przez telefon, ani wyjść do ludzi, ani nic w tym rodzaju. Chociaż są osoby, które wychodzą do ludzi z wyciągami i nie mają z tym problemu. Natomiast ym, trzeba to nosić jak najczęściej w ciągu dnia i później i też na noc. Także z tym nie jest zbyt fajnie, bo to znacznie utrudnia funkcjonowanie. Inną, innym takim problemem, który pojawił się gdzieś tam w trakcie mojego leczenia, to był problem ze stanem zapalnym jednego zęba. To był taki promieniujący ból, który mnie dopadał. Ja już myślałam, że tam jakaś straszna tragedia się dzieje z tym zębem, że on jest zepsuty, że będzie trzeba zdejmować aparat, ale okazało się, że to tylko było zapalenie od pierścienia, więc ortodontka zdjęła mi pierścień, bo to była szóstka, na szóstce są pierścienie. Zdjęła mi ten pierścień i przez miesiąc chodziłam bez niego i problem zniknął jak ręką odjął. Także jeżeli chodzi o takie moje największe kryzysy w trakcie leczenia, to był właśnie w momencie te, tego problemu z szóstką i później, kiedy były te wyciągi, samo zakładanie ich było bardzo problematyczne. Ja miałam do tego takie, takie obcęgi małe, Wojtek mi e, użyczył ich, ale niestety straciłam je w Barcelonie, e, kiedy na kontroli na lotnisku zostały mi one zabrane jako niebezpieczne narzędzie. E, więc e, tak, to taka mała anegdotka. A jeżeli chodzi o aparat, czy piszczy na zamkach, e, tfu, na zamkach, na bramkach e, w, na lotnisku, to nie, nie piszczy, bo to też niektórzy <laughs> o to pytają. No i w trakcie mojego leczenia pojawił się ten problem, co dalej zrobić z tymi zębami, czy usuwać, czy nie usuwać. Moja górna szczęka za mocno się wysunęła, za mocno się rozrosła i właściwie to tak moja ortodontka sugerowała, że może jednak powinnam te zęby usunąć, ale jednocześnie ostrzegała, że to wcale nie gwarantuje super efektu, że mogą się zmienić moje rysy twarzy i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego ja ostatecznie postanowiłam tych zębów nie usuwać i pogodzić się z tym, że ta moja górna szczęka będzie trochę wysunięta. Mam <laughs> tak jakby błogosławieństwo mojej ortodontki na tę decyzję, to nie było tak, że to ja się uparłam. A ona była taka nieprzekonana, tu sugerowała, że no muszę się liczyć z tym, że ten efekt nie będzie idealny, więc może jednak usunąć, ale wtedy też efekt wcale nie musi być idealny, więc ona by w sumie raczej nie naciskała, żebym ja to zrobiła. O tak, może w ten sposób. Więc ostatecznie faktycznie ja tych zębów nie usunęłam i mam tę górną szczękę wysuniętą. Ale tu już właśnie przejdziemy do efektów. Ja każdy łuk nosiłam około półtora roku. Jeden trochę więcej niż półtora roku, drugi troszeczkę krócej. Więc tyle mniej więcej trwało moje leczenie. Kiedy tak zsumować te okresy, to wyszły niecałe dwa lata. I jeżeli chodzi o zdjęcie, to najpierw zdjęłam te, ten łuk górny, czyli ten, który był krzywy i mój, mój zachwyt był ogromny. Popadłam w samozachwyt, <laughs> że tak powiem, i zabrzmi to nieskromnie, ale okazało się, że naprawdę, że mam ładne zęby, których nie było widać, kiedy one były krzywe. One, nie widziałam, że one są tak ładne, białe i mają taki ładny kształt. I to też powiedziała moja ortodontka, że to, że te zęby tak wyglądają, ratuje to, że ten efekt nie jest idealny, bo mm, nawet dobrze, że ta szczęka jest taka pierwszoplanowa, bo jest ładna, tak? Jest ładna, więc może sobie być pierwszoplanowa. Gdybym miała brzydkie, jakieś tam nierówne zęby, to mogłoby to być dla mnie bardzo problematyczne, że to się tak rzuca w oczy, że ta szczęka jest wysunięta. No i to jest też kwestia tego, czy to naprawdę się rzuca w oczy, bo większość ludzi tego w ogóle nie widzi, chyba że ktoś ma zboczenie na tym punkcie, albo zawodowe, albo też nosił aparat, albo jeżeli komuś o tym powiem, to też zazwyczaj zaczyna ta osoba to zauważać, ale to już nie stanowi dla mnie problemu. Ja ogólnie efektem byłam zachwycona, byłam przeszczęśliwa, zęby okazały się czyste, bo <laughs> myślałam, że po aparacie będą jakieś takie obklejone, że zaraz będzie trzeba je wybielać, czyścić i tak dalej. Natomiast nie było takiej konieczności. Jedyne co, to aparat zostawił mi ryskę na jednym zębie. Ja naprawdę bardzo długo się zbierałam, żeby ją naprawić, więc to tylko jedyny taki problem. Ale ogólnie efekt był naprawdę super. I po zdjęciu aparatu trzeba było przejść do kolejnego etapu, czyli do retencji. I tutaj ja mam inną retencję na dole i inną na górze. Mam nawet tutaj ze sobą tę, tę górną, ale za bardzo nie mogę jej pokazać, bo pies się <laughs> ułożył, ale zaraz, zaraz to zrobię. Na dole mam taki drucik, który jest przyczepiony na stałe. Problem z nim jest taki, że on może się z czasem odklejać, ten cement się trochę czyści, szczególnie kiedy tak jak ja używa się szczoteczki sonicznej. Natomiast górna nakładka jest zakładana teraz już tylko na noc. Na początku trzeba było ją nosić i w ciągu dnia, i na noc, później już tylko nocą, a teraz już nawet dwa dni w tygodniu, dwie noce mam wolne. Także tak to wygląda po ponad roku.
Ona wygląda, nie, nie będę jej pokazywać z bliska, bo po prostu jest totalnie przezroczysta. Nie będę pokazywać z bliska, bo to jest obrzydliwe. <laughs> Ewentualnie później może na końcu ją założę, żebyście zobaczyli, że to w ogóle nie widać tego i z tym normalnie można funkcjonować, można wejść do ludzi. Jedyne, czego nie można, to nie można jeść. Ja z tej retencji jestem bardzo zadowolona. Nie miałam w ogóle problemu z tym, żeby zakładać tę retencję na noc. Nie było ani jednej nocy, kiedy ja bym o tym zapomniała. I wiele osób spotyka, spotkacie się z takimi opiniami, że mówi, że nie ma sensu prostować zębów, bo one potem i tak się wykrzywiają. Minął już ponad rok, od kiedy zdjęłam górny łuk, bo zdjęłam go we wrześniu ubiegłego roku i moje zęby nie przesunęły się nawet o pół milimetra, co widać po tym, że ta nakładka cały czas na mnie pasuje. Więc to wydaje mi się bardzo istotne. Podsumowując już koszty i czas leczenia, no to jeżeli chodzi o czas, to już właściwie powiedziałam, że to było po półtora roku na łuk i w sumie tak prawie dwa lata. Natomiast jeżeli chodzi o koszty, to samo założenie aparatu kosztowało mnie trzy tysiące sto złotych, bo jeden łuk kosztował tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych i to był zwykły metalowy łuk. Natomiast jeżeli doliczymy do tego wszystkie dodatkowe koszty, czyli te koszty początkowe, leczenia zębów, przygotowania, robienia wycisków i tak dalej, i koszt wszystkich wizyt comiesięcznych, to wyszło mi w sumie prawie dziesięć tysięcy. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że ten koszt rozkłada się na dwa lata, na cały ten proces leczenia. U mnie to były prawie dwa lata. Także też w, w, w poście na blogu będziecie mieli to wszystko bardziej szczegółowo rozpisane i polecam tam zerknąć, jeżeli kogoś to interesuje. I już tak podsumowując całe moje leczenie, to zleciało ono niesamowicie szybko. Naprawdę, sama nie spodziewałam się, że tak będzie, że ten czas tak szybko przeleci. Ja swoje leczenie wspominam jako w gruncie rzeczy bezproblematyczne, pomimo tego, tego problemu z szóstką i tego, kiedy nosiłam po trzy wyciągi z jednej strony, czyli w sumie sześć. I to był taki trudny okres, ale teraz, kiedy patrzę na to z perspektywy czasu, już nawet tego perspektywy czasu rok od zdjęcia tego aparatu, to naprawdę widzę, że było warto. Ja pozbyłam się olbrzymiego kompleksu, dzięki temu mogę prowadzić ten kanał, dzięki temu mogę prowadzić Zdrowomanię i w ogóle robić dużo innych rzeczy, bo jednak ten uśmiech to jest taki bardzo ważny element życia, powiedzmy. I trochę to jest przykre, kiedy wiąże się z jakimiś kompleksami, więc ja naprawdę polecam założenie aparatu każdemu, kto ma jakieś kompleksy na punkcie swojego uśmiechu i uważam, że to naprawdę może pomóc. Natomiast trzeba rozważyć też różne za i przeciw, czyli też również to, że takie zęby podczas noszenia aparatu pracują, czasami naprawdę wykonują całkiem sporą pracę, ten układ jakby kostny się zmienia i może to wszystko wpłynąć troszeczkę na to, że te zęby na starość nie będą w takiej dobrej kondycji jak u osoby, która nie nosiła aparatu, więc to też jak najbardziej trzeba mieć na uwadze, ale to już są takie dosyć skomplikowane rzeczy, tak samo jak to, że ja zakładałam aparat ze względów estetycznych, no i może też to, że zęby były trochę ściśnięte Chociaż mam wrażenie, że nadal trochę są. Miało wpływ na to, że one szybciej się psuły. Ale niektórzy mają jakieś poważne wady zgryzu, yy, które nie są widoczne, bo zęby nie są krzywe, ale ta wada zgryzu może wpłynąć na to, jak później te zęby będą funkcjonowały dalej. I, i to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Ja bym radziła każdemu, kto rozważa założenie aparatu, żeby skonsultował się z kilkoma ortodontami, a nie tylko z jednym, bo tutaj wchodzą w grę właśnie takie kwestie, czy usuwać zęby, czy nie, czy usuwać ósemki na przykład. Też często to trzeba zrobić przed założeniem aparatu. Ja na szczęście nie musiałam, bo moje ósemki były, wyrosły mi prawidłowo i one mi się nawet podczas noszenia aparatu bardzo, bardzo przydały, bo to były jedyne zęby, które nie bolały, kiedy były jakieś tam gorsze okresy. A także tutaj naprawdę to jest temat rzeka i ja nie jestem w stanie tutaj w tym filmie powiedzieć wszystkiego, co bym chciała powiedzieć na ten temat. Więc jeżeli macie jakieś pytania, to naprawdę zachęcam, żeby zadawać je pod filmem i później postaram się to wszystko rozwinąć w Q and A. I jeszcze tak w podsumowaniu mogę powiedzieć odnośnie zmiany rysów twarzy, bo też wiele osób o to pyta. Czy zmieniły się moje rysy twarzy po zdjęciu aparatu i ogólnie podczas noszenia? Tak, myślę, że odrobinę tak, ale widzę to dopiero gdzieś tam, kiedy patrzę na jakieś swoje stare zdjęcia. Tak naprawdę to może być zmiana spowodowana <laughs> biegiem czasu i tego, że po prostu się starzeję, więc nie wiem, czy, czy aparat miał jakiś bardzo duży wpływ na to. Jeżeli chodzi o utrzymanie efektu, no to u mnie jest on w stu procentach utrzymany, bo trzymam się cały czas tej retencji. Właśnie a propos retencji, to założę tę nakładkę, żebyście zobaczyli, że ona w niczym nie przeszkadza i w ogóle ta opcja z tą nakładką jest dla mnie najlepszą chyba formą retencji, bo ten drucik dolny to boję się, że on mi się zaraz odczepi, a wizytę kontrolną mam teraz dopiero w styczniu. Dobra, zakładam. Przez chwilę po założeniu można odrobinę seplenić, ale to dosłownie moment. Moje, e, moje zęby, mój język, wszystko jest już przyzwyczajone do tej retencji, więc nie sprawia mi to jakiegoś problemu. Ona na pierwszy rzut oka nie jest też zbyt widoczna. E, Jeszcze o tym chyba nie powiedziałam, że ja przez to, że mam tę szczękę trochę bardziej wysuniętą, nabawiłam się trochę wady wymowy. Wydaje mi się, że miałam kiedyś lepszą dykcję przed założeniem aparatu niż mam teraz, ale wydaje mi się też, że gdybym poszła do logopedy, to może udałoby mi się nad tym popracować i trochę tę sytuację poprawić. Okej, ale to by było na tyle. Tak jak powiedziałam, nie jestem w stanie <laughs> powiedzieć tutaj wszystkiego, co bym chciała i na pewno o wielu rzeczach zapomniałam, ale taki główny przekaz to to, że leczenie ortodontyczne nie jest wcale takie, nie musi być, bo to oczywiście zależy od sytuacji, bo naprawdę opisujecie mi w mailach czy w komentarzach na blogu przeróżne historie, ale z mojego punktu widzenia leczenie ortodontyczne wcale nie musi być skomplikowane. Moje uważam za proste. To naprawdę bardzo szybko zleciało. Ten wydatek rozłożył się w czasie, więc to też nie było jakieś takie bardzo mm, straszne przeżycie, żeby wydać tyle pieniędzy, a poza tym e, ładny uśmiech jest wart każdych pieniędzy. I, i tak, i to by było na tyle. Zapraszam Was do, za, do zadawania pytań, jeżeli tylko jakieś Wam się zrodziły podczas oglądania tego filmu i do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję za oglądanie, pa pa!